Organizacja pracy. Organizujesz sobie pracę czy nie? I jakie są tego efekty? Witam na kanale Pracuj tak jak lubisz, gdzie podpowiadam, jak przejść od frustracji do satysfakcji. Organizacja pracy wpływa na to, jak my się w tej pracy czujemy, jak pracujemy, jakie mamy efekty. Inspiracją jest, słuchajcie, Nad Niemnem Elizy Orzeszkowej. Ponieważ w tym roku, we wrześniu 2023 roku, w ramach akcji Narodowe Czytanie, właśnie tę książkę czytaliśmy i sobie pomyślałam, no dobrze, skoro już czytałam Nad Niemnem, to może coś fajnego z tego Nad Niemnem wyniosę. I pomyślałam, że bardzo dobry jest tutaj fragment o Kirłowej, bo on pokazuje pewną rzecz właśnie w naszym temacie. Przeczytam fragment. O Kirłowej właśnie. Miała dnia tego wiele zajęcia, około 3 razem odbywających się robót, prania bielizny, pieczenia chleba i robienia serów. Była niezadowoloną z samej siebie, bo takie zabieganie się na dzień jeden robót kapitalnych uważała za błąd i złe rozporządzenie się gospodarskie. Należało inaczej, wcale inaczej czas i zajęcie rozłożyć. Takim sposobem, wszystko razem robiąc, nic się prawdziwie, porządnie nie zrobi. Jak to u Was jest z organizacją pracy? Czy organizujecie sobie tą pracę? Czy rozbijacie na jakieś zadania? Czy sprawdzacie, co się dzieje po wykonaniu planu, albo dlaczego plan nie wychodzi? Bo to ma duży wpływ właśnie na to, jak my się w pracy czujemy. Mogą być dni, kiedy nam się wydaje, że bardzo dużo robimy, a na koniec nie ma efektu. A na koniec biczujemy się, bo jeszcze nie zrobiłem tego i tego i tamtego. Więc warto przyjrzeć się organizacji pracy. Ja nie będę teraz mówić o samej organizacji pracy i proponować żadnej techniki, bo myślę sobie, że każdy z nas może mieć zupełnie inny rodzaj pracy i każdy z nas będzie potrzebował zupełnie innego rodzaju tej organizacji, zupełnie innej techniki może. Każdy z nas też ma inny charakter i tutaj też warto się zastanowić, jak mi się najlepiej pracuje. Kiedy mamy pracę zorganizowaną, wiemy, jakie są priorytety, co jest od czego ważniejsze, co na kiedy musi być zrobione, to możemy też badać swoje efekty. I myślę, że nawet jak organizujemy sobie pracę, to często zapominamy właśnie o tym aspekcie, żeby badać, czy tak jak się teraz organizuję, czy to mi daje dobre efekty, czy mi nie daje dobrych efektów.
Ja czasami miewam tak, że rano organizuję się, sprawdzam, co chcę zrobić, co ma priorytet, co nie jest aż tak ważne, jakie terminy są, a na koniec dnia jestem umęczona i się okazuje, i myślę sobie, że nic nie zrobiłam, jakby utknęłam w miejscu. A potem zaczynam odhaczać. Nie, no przecież to było zrobione i to zrobione i to zrobione. Nie, patrzę na tą listę. A czegoś nie udało mi się zrobić i się zastanawiam wtedy, a dlaczego to mi nie poszło tak jak trzeba i się okazuje, że tam coś wpadło dodatkowego, co musiałam zrobić na już. Albo na przykład z klientem za długo rozmawiałam i ta część rozmowy była zupełnie niepotrzebna, było już tylko przedłużaniem, przegadywaniem i to było niepotrzebne. I zobaczcie, kiedy my nie dosyć, że mamy wybraną jakąś metodę pracy, organizację pracy, to jeszcze możemy badać, co przynosi efekty, co nie, co w naszym zachowaniu też jest takiego, co nam zabiera czas na przykład, bo może czasami bierzemy jakieś dodatkowe rzeczy na siebie, które nie są potrzebne, albo właśnie gadamy z kimś za długo, i nie pilnujemy czasu, a potem się okazuje, że po godzinach coś trzeba zrobić, coś nie jest zrobione, coś wisi nam nad głową i to nie jest fajne uczucie. Więc organizacja czasu pracy, organizacja zadań, priorytetyzowanie ich, to ma sens. Zobaczcie, co tam u Was się dzieje. Sprawdźcie, jak sobie tą pracę układacie, czy to ma efekty. I jak widzicie, że nie ma efektów, to może warto na tydzień na przykład zrobić sobie jakiś test. Skoro ja za dużo na przykład gadam z klientami i kiedy sprawa już jest załatwiona, no to można by zakończyć już tę rozmowę, to może warto właśnie tego elementu pilnować. A może w mojej pracy co chwilę jakaś koleżanka lub kolega dzwoni, a czy mogłabyś zrobić dla mnie to, to i tamto? I ja wtedy porzucam może swoje zadanie i szybko zabieram się za robienie zadań kogoś. Nie? Kiedy my wyłapiemy, co powoduje, że my jakby nie robimy takiej pracy, jakbyśmy chcieli i się frustrujemy, no to wtedy możemy to naprawić. Organizowanie sobie pracy powoduje też i badanie efektów tej organizacji powoduje, że możemy wyłapać też te momenty, kiedy Z satysfakcją możemy dzień zakończyć, dzień pracy albo jakiś projekt. Bo czasami tak się skupiamy na tych rzeczach, które nam nie wychodzą, albo jeszcze ich jest dużo do zrobienia, że zapominamy sprawdzić, a co już zostało zrobione, a co mi dobrze idzie, a gdzie jest wszystko w porządku, a gdzie mi podziękowano tam za coś, nie? Zapominamy o tym, żeby to wszystko równoważyć. Więc jeszcze raz, czy organizujesz sobie pracę? Jakie to ma efekty? Jak w ogóle organizujesz sobie pracę? Czy sprawdzałeś, sprawdzałaś, czy takie pracowanie jak teraz masz, czy ma sens? Czy przynosi ci więcej satysfakcji, czy frustracji? Czy doceniasz to, co robisz codziennie? Czyli my potrzebujemy zorganizować się w pracy i potem mierzyć te efekty naszej organizacji i czasami potrzebujemy też zmienić tą organizację pracy, aby ona przynosiła nam efekty. A mierzenie, pamiętamy, pomaga nam też badać tą swoją gdzie jesteśmy na tej skali frustracji i satysfakcji i przybliżać się do tego, co będzie dla nas bardziej satysfakcjonujące. Zorganizowanej pracy, satysfakcjonującej pracy życzę. Pozdrawiam serdecznie, Ewelina Kędziora.